Hejka widzowie, dziś pracuję z moją Igą w Żabce. Okej, czekamy na klientów.
No dobrze nam poszło. Bo po minucie.
Jakby co wcześniej graliśmy. I po minucie przyszedł jeden klient. Czekamy na dwa. Sprzątamy. W tym czasie, jak czekamy na klientów, możesz zostawić like. To będzie więcej filmów z Igą. Może ty też wystąpisz w filmie. Lody postawię do kupienia. Stawiane. Dobra, idziemy do kasy.
Okej.
A jednak nie XD. Postawię godziny otwarcia, bo o 3:00 w nocy nie wpuszczamy nawet mrówek mutantów. Albo najpierw bankomat. Szukanie bankomatu. Gdzie on był? A no tak, on był w pieniądzach. Ale gdzie te pieniądze? O, tu nie widziałam wcześniej. Wreszcie. O, ona dała mi pieniądze. 10 ziko, teraz mogę kupić wszystko. Wow! Dzięki. Na wszelki wypadek napiszę po angielsku. Aha, ona z Polski, ale wstyd. Ej, a gdzie ta twoja kol? Jakby co, Iga zapytała się, czy jej kol może z nami grać. I jeszcze nie dołączyła.
Chyba że chodziło o mnie, bo nie wiem.
NWM, jakby ktoś nie wiedział, nie wiem.
Aha, okej. Jakby co, sorki, że ciągle są powiadomienia od nazwy grupka. Po prostu stworzyłam grupkę i ciągle tam spamią. I Igę poznałam dzięki tej grupce. No ale dobra.
Jajka.
Ale co? Chodzi, że jajka są u nas tanie. Dobra, nieważne. Jakby komuś się nie chciało czytać, to na mojej tabliczce jest napisane: Żabka najtaniej, bo to jedyny sklep tutaj. XD. A na Igi? Oczywiście, że żabka. A co innego? XD. Zapomniałam, że miałam robić godziny otwarcia. Teraz to zrobię. Zrobię od 8 do 22. Jeszcze dam AM i PM. AM to rano, czyli w moim przypadku otwarcia żabki. Otwieram o 8 rano, a PM to po południu, czyli dajemy cyfrę do 12 i do tej cyfra dodajemy 12. I taka jest godzina. Czyli jak jest AM, to taka jest godzina, jaka jest napisana cyfra. A PM to trzeba dodać 12 do napisanej cyfry i jest podana godzina. Mam nadzieję, że to zapamiętacie i zrozumieliście. Jakbyście nie wiedzieli, to AM i PM to jest po angielsku. Ej, ja mam być maskotką czy ty? Czekamy na odpowiedź. A odpowiedź to...
Eja.
Okej. To się przebierz za żabę, jak mówi nazwa sklepu. Oraz zachęcaj ludzi do kupowania w naszym sklepie. Znowu powiadomienie? Mam dość. Po skończeniu odcinka wyjdę z grupki. Ale to nie jest teraz ważne. Teraz ważne jest to, żeby dobrze sprzedawać w Żabencji.
Okej, będę ludziom mówić, żeby kupili coś z Żabki.
Świetnie. Idę na kasę sprzedawać. O, ale szybko dopiero tu przyszłam. Dobry. Niezamknięte, nikogo tu nie ma. Hej, Norel, przecież jest 7:24, a nie 8, no ale dobra. Czy zamierzasz odpowiedzieć? O, wreszcie. Dobra, ona chce loda. Ogólnie też jestem fanką Ercia, więc możemy się dogadać. Do widzenia. Nie. I co teraz? No cóż, takie życie. Życzę więcej szczęścia. Ale są miętowe, też są dobre. Powiem jej o tym dobrze, że postawiłam te lody, bo ludzie je kupują. Niestety. Przynajmniej one są. Aha, czemu nie chcesz miętowych? No ale dobra. Przecież obok drzwi jest bankomat. Możesz tam wypłacić pieniądze. Szkoda, że muszę przyjmować transakcje. Nie można pieniędzmi płacić. Czemu? Okej, do widzenia. Dobra, chyba ostatni klient. Dobry. Ludzie biorą tylko lody. Przecież Żabka powinna sprzedawać tylko hot dogi. Dajmy jej to. Dobra, koniec pracy. Wreszcie papatki.